Siemaneczko, witamy Was w kolejnym odcinku naszego programu. Przed nami wielkie zmiany, dlatego że to ostatni odcinek naszego Rabanu.
Ale ostatni w tym roku. No już jutro Sylwester, pewnie wszyscy szykujecie się na imprezkę, ale my chcemy jeszcze wykorzystać ten stary rok.
No, w końcu mamy jeszcze dwa dni, więc przez te dwa dni teraz będziemy się zastanawiać nad tą naszą motywacją do zmian. Przecież bardzo lubimy to robić w nowym roku. <laughs> Zobaczymy, jak to będzie, a teraz zaczynamy!
Zaczynamy! Zbliża się koniec roku, więc to czas podsumowań, myślenia nad nowymi planami, pomysłami. No i w tym temacie pogadaliśmy z naszym ekspertem. Jak było?
Witajcie, super, zapraszamy.
Ja się odsuwam, żeby zrobić miejsce dla naszego eksperta.
Zapraszamy na rozmowę! Mieć dwadzieścia lat, studiować i mieć własny biznes. Słuchajcie, tak się to robi. <laughs> Jak to się robi, Helena?
Wszystko się da. Wystarczy postawić jeden krok do przodu, a reszta wszystko dojdzie.
No to zapraszamy!
Zapraszamy na rozmowę. Katarzyna, wyobraź sobie taką sytuację. W jednym pokoju siedzą ze sobą dwaj Polacy, dwaj Ukraińcy i jeden Rosjanin.
No, brzmi to jak kawał, tak zazwyczaj się zaczynają.
No tak, ale to nie żart. Wyobraź sobie, że Akademia Ignatianum w Krakowie odpaliła trzyletnie studia filozoficzne, które połączyły drogi tych pięciu facetów.
I mimo że są z różnych wszechświatów, to łączy ich jeden mianownik. Sprawdźcie jaki.
Jesteśmy teraz w Krakowie, przy uczelni Ignatianum, gdzie właśnie studiujemy filozofię jako jezuici. Jest to dosyć blisko centrum Krakowa.
Mam dwadzieścia osiem lat, pochodzę z Włocławka, jestem jezuitą studiującym filozofię obecnie w Krakowie.
Nazywam się Jurij Nadra, mam trzydzieści jeden lat, już jest, jestem z Ukrainy.
Mam na imię Bakhtiar Alimow, mam trzydzieści lat i pochodzę z Moskwy, z Rosji.
dwadzieścia dwa lata mam i jestem tutaj tak naprawdę od kilku miesięcy.
Jak wyglądało Twoje życie przed wstąpieniem do zakonu?
Pracowałem w jednym ze sklepów budowniczych.
Z zawodu jestem fryzjerem, tro-, niewiele pracowałem w branży, trochę raczej tak dorabiałem w wakacje. Poza tym ukończyłem studia geologiczne.
No jedno z największych moich zainteresowań rzeczywiście to są grzyby, które zbieram już ponad dwadzieścia pięć lat. Próbowałem morsowanie.
Moją pasją jest język polski, bo po skończonej maturze wyruszyłem na studia na filologię polską.
Pracowałem w zawodach różnych. Pierwszą moją pracą była praca w sklepie. Później pracowałem na fabryce, która wyrabiała e, elektrownię do samochodów przez dwa lata. Później większość pracowałem w budownictwie, mogła to być autostrada, jakaś wielka budowa, a przez ostatnich kilka lat pracowałem już sam na siebie jako ten, kto robi wykończeniówki mieszkań albo budynków, ale w jakimś momencie wracało to pragnienie robić czegoś więcej i postanowiłem jakoś spróbować zaryzykować, jednak pójść za głosem powołania.
Pracowałem no, w takiej wielkiej firmie handlowej, nie, na różnych stanowiskach. No tak, jak kilka lat temu mnie spytaliśmy, że czy tam myślisz o tym, żeby gdzieś tam wylądujesz, powiedzmy w jakimś Krakowie, ja by nie uwierzył, nie?
Przez pierwszych pół roku, może więcej, mi się wydawało, że jestem najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Później po wybuchu wojny to troszkę było takie jak nóż w plecy, bo to było bardzo ciężkie doświadczenie. Myślałem, że jednak zrezygnuję. Ten moment właśnie wojny, wybuchu, jeszcze nałożyło się na to, że mój brat też jest powołany do wojska i jest cały czas na wojnie i kontakt z nim jest na tyle, o ile czasem jakiegoś es em es-a, a ja po prostu nie dawałem rady sobie jakby poradzić z tymi emocjami. Ja widziałem, jak wolontariusze, ludzie, wszyscy moi bliscy znajomi w coś są zaangażowani, a ja od rana do wieczora na refektarz, coś, jakieś tam lekcje łaciny, angielskiej i nic więcej, jakiś spacerek, modlitwa i krótko. Ale później z napływem uchodźców przyjęliśmy ich w takiej ilości, że nie do wyobrażenia i po prostu ja byłem zaangażowany mocno gdzieś w to. To dzięki w ich oczach i jakaś, i to, że, że ja mogłem dawać im nadzieję, to mog-, mogę tak powiedzieć, że to gdzieś uratowało też moje powołanie.
Twoja mama ma pochodzenie polskie, tata jest z Turcji, ty urodziłeś się w Moskwie, a teraz mieszkasz w Polsce, w Krakowie i to pod jednym dachem z Ukraińcami, z którymi przecież teraz twój kraj walczy. Powiedz, jak się odnajdujesz w tej relacji?
Przede wszystkim w towarzystwie nie ma narodowości, nie? Po pierwsze. Po drugie, no to już wśród pierwszych towarzyszy Ignacego, nie? To byli przedstawiciele różnych państw, którzy między sobą walczyli, nie? No i potem, no trzeba rozumieć, że mnie trudno tak mówić właśnie od, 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 jakby od pozycji Rosji, bo ja nie jestem taki typowy Rosjanin, nie? Ja byłem trochę poza, poza, z tym, że ja był w takiej rodzinie imigranckiej i tak dalej. Ja byłem trochę poza tego kontekstu, nie? I jak wychowałem się w takiej tolerancji, nie? Do różnych religii, do różnych kultur, no, że ja w żaden sposób nie stoję po stronie właśnie tej, tej władzy rosyjskiej.
Jak wybuchła wojna, to on też dużo mnie pomagał.
Jeżeli wchodzimy w takie nowe środowisko, zawsze jest trochę, mamy oczekiwań i potem te oczekiwania y, okazuje się, że nie były poprawne, dużo rzeczy nas zaskakuje, ale tak ogólnie to myślę, że jest pozytywnie.
Kończymy stary rok, zaczynamy nowy i to jest dobry czas, żeby podsumować, ale też może wyznaczyć sobie nowe cele, znaleźć nowy pomysł na życie.
A teraz spotykamy się z osobą, która pomysł na siebie wymyśliła już mając dwadzieścia trzy lata. Z nami dzisiaj Janusz. Dzień dobry, cześć.
Cześć.
Cześć, witajcie.
Byłeś, w zasadzie jesteś osobą, która miała jedną z największych firm koncertowych w Polsce. Uśmiechasz się tak. <laughs> E, to prawda?
No, wiesz, jak to jest z tym słowem największych, ale tak, rzeczywiście prowadziliśmy dużą firmę koncertową i eventową.
No, oczywiście. W którym momencie otwierasz swoją firm, firmę? Bo przecież to, to jest, to jest motyw.
Na studiach. No na studiach, to jest, miałem dwadzieścia trzy lata, byłem chyba na trzecim roku studiów, kiedy ta firma oficjalnie została zarejestrowana.
Jakie są trudności i wyzwania, kiedy zakładasz firmę jako młody człowiek?
Największą trudnością mm, jest niewiedza, w takim sensie, że trzeba być gotowym uczyć się, tak?
Mhm.
Natomiast często, przynajmniej ja taki byłem, brakowało mi po prostu po ludzku pokory i wydawało mi się, że być może za dużo wiem albo za dobrze wiem, jak chcę, żeby to wyglądało. Co spotykało się też często ze strony starszych osób, tak, z takim patrzeniem spokojnie. To myślę, że to jest takie doświadczenie, które też dzielimy wszyscy razem na różnych etapach życia. Wiesz, potem pojawia się odpowiedzialność, tak? No ja ten pierwszy czas wspominam jako najpiękniejszy, bo to właśnie to był ten etap, kiedy wszystko, co wpadało do tej firmy, było takie do zagospodarowania.
Mhm.
Wydając w firmie na inwestycje, trochę czułem, jakbym wydawał to na siebie, tak? Na swój rozwój.
Mhm.
Mhm.
Więc to był no, cudowny, cudowny czas. No ale im dalej, lokale, magazyny, sprzęty, ludzie, tak, odpowiedzialność, koszty, no to, to jest rzeczywiście obciążające.
Ale czy to nie powiedziałbyś w takim razie, że miałeś taki przyspieszony kurs dojrzewania?
Tak, w tym, znaczy u mnie w życiu to chyba w każdym zakresie, ale tak, tak, miałem, no. Bardzo trudną rzeczą, no to oczywiście i chyba uważam, że to największy trud, którego musimy się uczyć w zarządzaniu firmą, to zarządzanie ludźmi.
Mhm.
Firmą, każdym projektem, bo dziś też to jest bardzo wymagająca rzecz, bo to wymaga bardzo dużo spokoju, bardzo dużo cierpliwości, ogromnej ilości błędów, które ja popełniłem w życiu. I te błędy czasami kosztują relacje, ważne dla nas relacje. No i ostatecznie też to wypalenie jest takim dużym cieniem na, na tej mojej historii, który doprowadził też do tego, że zdecydowałem się zakończyć swoją karierę w biznesie.
No właśnie, bo powiedziałem, że jesteś właścicielem jednej z największych firm koncertowych, a ty powiedziałeś już nie. Co się stało, że już nie jesteś?
Przyszedł taki czas, kiedy wspólnie z moją żoną zaczęliśmy myśleć o tym, że to, że to nie to po prostu, że no jakby okej, mamy finanse, mamy super firmę, wielu ludzi patrzy na nas No trochę bym powiedział z zazdrością może czasem, tak, czy z takim pragnieniem, że też bym tak chciał,
Mhm.
Mhm.
ale my czuliśmy, że to nie to, że właśnie coraz częściej mówiliśmy o tym, że chcielibyśmy coś robić, co przynosi większe owoce, jakąś fundację, coś dla dobra ludzi.
Mhm.
I uznałem, że po prostu już nie chcę tego robić, tak, że, że chcę się zająć czym innym, że nie potrzebuję też tak dużo.
I dziś, mhm.
Podsłucha... No, no właśnie, bo tak...
I dzisiaj jesteś współtwórcą Szkoły Uwielbienia.
I wy się znacie, przepraszam, bo wy się znacie.
Tak, bo ja w niej uczestniczę i chcę powiedzieć, że robisz po prostu jakościowo naprawdę dobre rzeczy na tym rynku chrześcijańskim, co nie jest proste. I chcę zapytać, dlaczego, wiesz, z tego rynku komercyjnego właśnie przeszedłeś do tego, żeby robić takie rzeczy na taką skalę dla Boga?
No widzisz, no właśnie kiedy to się wszystko wydarzało, że tworzyła się przestrzeń tej szkoły i w ogóle służby w kościele, no to mieliśmy też takie poczucie, że, że Bóg nas po prostu doprowadził do tego miejsca, tak, że całe te lata robienia dużych koncertów w dużych salach, też bardzo jakościowo tego wszystkiego, co robiliśmy, były przygotowaniem do tego i tylko dlatego tak naprawdę mogę tą szkołę uwielbienia tworzyć w taki, a nie inny sposób. A też zdecydowałem się na to właśnie tak jak powiedziałem, no dlatego, że chcieliśmy robić coś, co, co jest po prostu ważne, a niekoniecznie buduje tylko firmę, nas, jakieś takie nasze najbliższe otoczenie.
Ja podejrzewam, że nie jestem jedynym, który by zapytał was w takim razie, czym jest ta szkoła uwielbienia.
To pytanie do twórcy. <laughs>
Współtwórcy, bo jest nas więcej. Natomiast no, Szkoła Uwielbienia jest takim projektem, który w sercu ma budowanie kościoła. Tylko kościoła nie jakiejś konkretnej wspólnoty czy jakiegoś konkretnego miejsca, tylko całej Polski. Tak, takim miejscem spotkania się tak naprawdę wszystkich osób, które w tym kościele chcą służyć i chcą się uczyć go budować.
Mhm.
Bo e, tak się stało, że ja, Marta Miłuńska i Łukasz Sosna po prostu dzielimy się doświadczeniem tym, które właśnie takim życiowym, też pracy, prowadzenia firm, e, zarządzania różnymi obszarami i staramy się to przekładać na Kościół w taki sposób, żeby to mogło być zaniesione do konkretnych miejsc w Polsce.
Ja może powiem, jak to wygląda w praktyce.
Właśnie.
Kilkaset osób spotyka się w jednym miejscu z całej Polski, nie tylko z Polski, po to, żeby uwielbiać Boga, po to, żeby właśnie wymieniać się tymi doświadczeniami, żeby się też uczyć tego, jak się modlić. I myślę, że to jest niesamowite.
Czy
<laughs>
jeśli chodzi o nowy rok i te nasze postanowienia, które mamy, yy, powinniśmy sobie te postanowienia wymyślać, tak jak ty kiedyś sobie wymyśliłeś, a założę firmę.
Fajne pytanie zadałeś. Ja uważam, że każdy dzień jest dobry do tego, żeby postawić sobie cel i żeby do niego zacząć dążyć. Tak, określić, że dziś zaczynam i na przykład do kiedy go skończę, to też się wpisuję w, bo ja też jestem mentorem, więc jakby w to, co robimy w trakcie mentoringu. I to jest absolutnie bardzo ważne, żeby to robić i też to jest takie doświadczenie, które w prowadzeniu firmy i szkoły, fundacji spowodowało, że ja po prostu mogłem dochodzić do kolejnych punktów rozwoju.
Mhm.
Bo jeżeli ich bym sobie nie stawiał, no to też bym do nich nie zmierzał.
Jaką masz y, mentorską radę dla dwudziestolatka na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty?
Nie ma jednej mentorskiej rady i <laughs> chyba nie chciałbym nikomu dawać rad, ale zachęcam do tego, żeby stawiać, stawiać sobie cele.
Mhm. O, zachęta, tak to nazwijmy.
Zachęcam do tego, żeby korzystać też z doświadczenia ludzi, którzy są obok ciebie i którzy chcą się tym doświadczeniem dzielić. To szczególnie właśnie w kontekście mentoringu. Ale tak, stawiajmy sobie cele. Stawiajmy sobie cele i rozbierajmy je też na części pierwsze. Zastanawiajmy się, co to znaczy, po czym to poznam, że to mam, jak to będę świętował.
Żadne mi tu mówienie, że tylko pierwszego stycznia może zajść zmiana, bo jak mówi nasz gość, może to się wydarzyć
Ale zachęcamy, tak? Ale,
Każdego dnia.
każdego dnia.
ale zachęcamy, żeby jednak w nowym roku.
<laughs> Też od tego zacząć.
<laughs>
Dziękujemy.
Są takie domy, w których osoby z niepełnosprawnościami żyją razem ze swoimi asystentami i razem tworzą jedną piękną rodzinę. Jak w takiej wielkiej rodzinie wygląda świąteczny czas? Tego dowiemy się w poznańskim L'Arche.
Halo, halo.
Marcin, słychać?
Tak. Halo, halo.
Okej, gotowa?
Gotowa.
Uwaga, przypinamy, hop. I idziemy. Gdzie usiądziemy sobie? Na kanapie?
Tutaj, na kanapie.
Dobrze. Zobacz, mamy nawet świąteczne ciasteczka.
Skąd ten Michu?
A co jest dla ciebie najfajniejsze, jak jest Boże Narodzenie?
O rodzinie jest Pan Jezus i rodził się. Po prostu.
Powiedz mi, jak wyglądają u was święta w domu? Co robicie wtedy?
Składam kozę, zamiatam, myję podłogę.
To na początku, żeby się przygotować dobrze, prawda?
Dzielimy się opłatkiem. Dostaniemy prezenty pod choinkę.
Boże Narodzenie lubię w mojego pokoju lubię nalepić bałwanki.
Najpiękna potrawa jest karp, uszka z grzybami.
Mhm.
Chodzimy do kościoła,
A dlaczego idziecie do kościoła?
bo tam się narodził Pan Jezus.
A Pan Jezus jest dla ciebie ważny?
Tak.
A modlisz się?
Zawsze się modlę, ale jak, jak czasami gardło boli, to się modlę.
<laughs> Jak gardło boli, to się modlisz.
No. Tak. To wszystko.
A czy masz jakieś takie świąteczne marzenia?
No, mam marzenia, wszystko dobrze, tak dalej, nie?
I będę prezenty.
Będą prezenty.
Tak.
To powiedz mi jeszcze, co byś chciała dostać w tym roku na święta.
To się mleczko.
Okej. Coś jeszcze?
Słodycze.
Dobrze. I to wszystko?
Tak.
I to wystarczy.
Wystarczy.
Ja mam chyba takie pragnienie, żeby Boże Narodzenie u nas w L'Arche było takim czasem jakiegoś luzu, odpuszczenia. Że jasne, że bardzo cieszy nas ubieranie choinki, prezenty, każdy tam z domowników sobie wybrał ulubioną potrawę i tam o tym rozmawialiśmy i tam, że kto, gdzie, kiedy, co będzie gotował, ale nie chciałabym, żeby to było takie napięte i pełne pędu, nie? Chciałabym, żeby cały czas ważniejsze były nasze emocje, to czego wszyscy potrzebujemy, a jak połowa potraw i porządków nie wyjdzie, to co z tego?
Nic się nie stanie.
Nic.
I masz spełnienia marzeń dla ciebie. Ciebie, kocham się.
Myślę, że każdy z nas kiedyś zadał sobie to pytanie, czy iść za głosem swojego serca i spełniać marzenia, swój pomysł na siebie, czy jednak posłuchać rodziców.
No, miałem podobne myśli. Moja mama na przykład chciała, żebym był inżynierem.
I co, zostałeś inżynierem?
Nie.
<laughs> To może na szczęście, ale nasz...
A dlaczego na szczęście wątpisz we mnie?
Nie, absolutnie, ale nasz gość też znalazł swój pomysł na siebie i o tym dzisiaj nam opowie, a z nami Helena. Cześć!
Dzień dobry.
Cześć. Ale chyba zacznę od tego, że nie wiedziałam, jaka jest moja misja życiowa. W ogóle myślałam, że świat zawodu wygląda w ten sposób jak szkoła.
Mhm.
Czy jest biologia, chemia, geografia, fizyka i z tego mogę stworzyć coś dla siebie.
Aha.
Ale ja żadnego, żadnego z tych przedmiotów nie czułam.
Mhm.
A tak myślałaś mając ile lat?
No, do liceum myślę, że, że tak myślałam.
Do liceum, okej. Mhm.
Ale chyba chcę jeszcze zacząć od tego, że urodziłam się jako taka biała kartka, która jest gotowa na doświadczanie, na odkrywanie, na kreowanie, na testowanie, ale do tej kartki przyszli moi rodzice, którzy pełni miłości, naprawdę są niesamowici, ale chcieli mi stworzyć bezpieczne życie.
Mhm.
I na tej kartce narysowali mnie jako lekarkę.
Jeśli nie chciałaś się tego uczyć, a na przykład musiałaś, co ty wtedy czułaś?
Mhm. Przez to, że oni to mi to tak nałożyli, to starałam się wyobrazić na maksa, że to jest moje.
I mój organizm sam stwierdził, że no dostajesz, dostajesz takiego kopa, że musisz być kimś, a nie możesz wypowiedzieć prawdy,
Mhm.
Mhm.
więc weszłam ogólnie w bulimię. I mój organizm sam stwierdził, dobra, no to wyrzucę to z siebie, ale właśnie przez wymioty, że no, zajadałam się i po prostu wymiotowałam.
Mhm.
I
Mhm.
Mhm.
tak w ten sposób jakby wyrzucałam te swoje emocje.
Mhm.
Ale na szczęście trafiłam na takiego superowego, takiego mężczyznę, który mnie wziął za rękę, postawił na planecie Ziemia i powiedział, patrz, nie? Taki piękny jest ten świat, taki szeroki, taki niesamowity i jest wiele ścieżek. I zobacz, czy to jest twoje.
A kim, kim jest ten mężczyzna?
A mój na, na razie moim chłopakiem. <laughs>
Ale okej, okej, okej.
Ale zanim do, do tego momentu dotarłaś, co myślałaś kończąc liceum? Na jaki kierunek studiów poszłaś wtedy?
E, jejciu, na szczęście matura nie poszła mi tak, jak stuprocentowo chciałam, czyli nie dostałam się na medycynę, dzięki Bogu,
Mhm.
Mhm.
<laughs> ale trafiłam na fizjoterapię. Natomiast moja fizjoterapia była zabroniona przez moich rodziców, więc na, w ostatniej chwili trafiłam na techniki dentystyczne. Od razu zaczęłam pracować po dwóch tygodniach w tym zawodzie e, i stwierdziłam, Boże, no to nie jest dla mnie kompletnie
Mhm.
Mhm.
i nic medycznego nie jest dla mnie. I co wtedy zrobiłam, nie? Usiadłam ze sobą, wzięłam, złapałam się za serce i mówię, dobra, no to co ty chcesz? Co jest w twoim sercu?
Mhm.
Jakie są twoje talenty? Albo też fajne pytanie, które sobie zadałam, to o co ludzie pytają ciebie o pomoc? Bo to, co ludzie o ciebie pytają, to zwykle po prostu to jest twój talent.
Okej.
I to była taka piękna droga, możliwość wyboru, że to jest no
Wow. A i co
Mhm.
niesamowite.
wybrałaś?
No zarządzanie. I jestem teraz na zarządzaniu i e, tworzę swój biznes.
Ty nie tylko zmieniłaś studia, ale też założyłaś swoją firmę.
Tak, i to...
Nie bałaś się?
O jacie, nie powiem, że to jest łatwe, bo to wymaga...
<laughs> Ty masz dopiero dwadzieścia lat.
Tak, mam dwadzieścia lat. <laughs> Właśnie to jest to, mam dwadzieścia lat i wszyscy mówią, przecież ty powinnaś imprezować, szaleć, w ogóle bawić się, a ty weszłaś w ogóle w kompletnie inną drogę, takiej też dorosłości
Mhm.
Mhm.
wielkiej, nie? Odpowiedzialności. I to wymaga dużo energii, wkładu, ale jakiej niesamowitej tej energii. Że to jest energia, z której budzisz się rano z taką misją i wizją, że robisz coś, co jakby nie zmieni całego świata, ale przynajmniej jakiś część.
To czym zajmuje się twoja firma?
Ona zajmuje się tym, że prowadzę warsztaty w szkołach podstawowych i pokazuję dzieciom właśnie różne zawody, żeby oni mieli możliwość spróbować, potestować i wtedy zdecydować, czy to jest dla nich, czy to nie jest dla nich.
Mhm. Mhm. Helena, ale zastanawiam się, skąd dwudziestolatka wzięła chociażby pieniądze na założenie takiej działalności?
To wszystko jest Boże działanie, że e, na szczęście przez właśnie mojego chłopaka trafiłam do Norwegii i e, pracowałam jako Pierwsze pracowałam jako w, w sklepie sprzedawczyni, magazynier, później w restauracji, a w tym roku, bo to musiałam przez dwa lata jeździć, w tym roku pracowałam jako pokojówka.
Mhm.
I ja, czyszcząc kible, słuchałam na słuchawkach o tym, jak zarządzać firmą, jak tworzyć, jak kreować, jak dbać o klienta. Więc ja po prostu czyszcząc to miałam na słuchawkach jakby już biznes.
Mhm.
Ale dzięki temu, dość, że zarobiłam pieniądze to, żeby to stworzyć, to nauczyłam się, że każdy jest ważny.
Mhm. Helena, masz dwadzieścia lat, masz już własną firmę, studiujesz. O czym teraz marzysz? Jakie masz plany?
Mm, żyję z dnia na dzień. <laughs> Mamy cel dojście do nieba i, i po prostu dawanie ludziom miłości. To jest mój plan. A gdzie mnie pociągnie, gdzie jutro wstanę, co się stanie, to nie mam pojęcia. Więc nie, nie żyję z dnia na dzień. <laughs>
Znaczy, mnie zainspirowała, nie dość, że z jednej strony życiowo, a z drugiej strony jednak nadal y, widzę taki entuzjazm w tobie, wiesz, taką radość
Po, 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 powiedziała, że...
Mhm.
i taką właśnie młodość, że jednak chcesz korzystać z tego, nie? Co, co jest.
No z tym, z tym, gdzie cię powieje i zawieje, to jesteś idealnym przykładem, bo do Warszawy przecież osiem godzin w autobusie przesiedziałaś, więc się wywiało z Sanoka.
Wywiało mnie, ale fajnie tutaj jest, miło z wami.
No i się bardzo cieszymy. Helena, bardzo ci dziękuję.
Mamy nadzieję, że jeszcze nie raz tutaj do nas wpadniesz.
Mam nadzieję też.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję.
Dzięki. <laughs>
Kochani, dziękujemy wam za to, że byliście z nami w tym odcinku i dziękujemy wam za to, że byliście z nami przez cały rok. Teraz no.
Bo tyle się wydarzyło. Portugalia, Światowe Dni Młodzieży, setki tematów i tysiące rozmów.
Ile rzeczy, ja cię kręcę.
Jak można podsumować ten rok?
A czego sobie życzymy na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty?
No, ja nam życzę nowych perspektyw, nowych możliwości i przełomów.
A czego im życzymy? Żeby byli z nami. No i bądźcie z nami.
Idziemy na imprezę teraz, pa!
Widzimy się w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym!